Cześć wszystkim, tu Listopad 41, a to kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 z serii Haut Beyleron. W dzisiejszym odcinku pojawią się dwie rzeczy. A mianowicie, po pierwsze kupno pola, całkiem małego, ale to idealnego na dzisiejszą akcję, jednak nie będę też tego pola sprzedawał. Oraz właśnie, tak jak widzieliście zapewne tytuł, sadzenie trzciny cukrowej. Więc najpierw zaczniemy od kupna pola. Tutaj już stoi auto przygotowane. Poza odcinkiem zrobiłem dużo pieniędzy, głównie za, już tutaj pokazuję, głównie za zboże, znaczy nie, za chleb, no. Za chleb tutaj 114 około, za zbiory, to nie pamiętam co ja wtedy, jakie zboże sprzedawałem nawet. No i dzisiaj wydałem też trochę tutaj tam na pracowników, a właśnie jeszcze trochę kiszonki tam sprzedałem i trochę właśnie kupiłem też dwie palety na ten trzciny cukrowej na wszelki wypadek. I tak, od poprzedniego farminga tutaj ilość maszyn, które są przeznaczone do trzciny cukrowej, no niestety bardzo się zmniejszyła. Kiedy mieliśmy 3 sadzarki, zostały nam dwie. Kombajn jest ten sam, co był w 17, no a przyczepy były trzy zwykłe takie doczepiane traktora plus dwie takie naprawdę ogromne, no a teraz tylko są dwie zwykłe do traktora, takie typowe. Była tam jeszcze jedna taka też duża do traktora, ale to takiego naprawdę potężnego traktora. I tak, my dzisiaj weźmiemy tą mniejszą akurat sadzarkę. Jeszcze z którym kombajnem będę sadzić, to nie wiem, to czy kosić. Wypożyczamy. I teraz tak, ona ma nawóz sypki, dobrze. To kupujemy, nie, w big bagach. Kupujemy stały nawóz. Kupię dwa big bagi, najwyżej zostanie trochę. No i kupię też w paletach tutaj, wezmę z dwie tej trzciny cukrowej, czemu nie. Najwyżej się dokupi za chwilę. Ja w tym czasie wsiadam do mojego Maseja. Ma już 25 motogodzin, w dzisiejszym odcinku prawdopodobnie już wbiję. Więc całkiem spoko tutaj. Oj, trochę uderzyłem. No, jest marzec. Od poprzedniego odcinka, patrząc jak to się zmieniło, tamten odcinek był takie, wszystko było takie bardziej trochę żółte, a teraz no lepiej na pewno to wygląda. Zawsze lubiłem bardziej tutaj w tej grze wiosnę niż jesień czy zimę. Dobrze, jeszcze jedna paleta. Widzicie, jeszcze został big bag tutaj nawozu dodatkowy, więc git jest. A to jest tak dobrze, że to się tak ciąga w taki fajny sposób. Na tamtym polu jeszcze będę sadzić też ziemniaki na odcinku, to pole energetyczną, więc no tutaj tamte pole jeszcze nie tak, że to na jednorazową akcję będzie po prostu. To czasami tam jakąś słomę też, czy jakieś inne zboże, więc to zawsze będzie już jakiś zarobek.
Tymczasem ja od razu ustawię automatyczną szerokość tutaj, żeby się nie bawić już, jak będę na miejscu. Jedziemy skrótem po polu sąsiada, tam stoją maszyny sobie na farmie. Póki co nie wożę do mleczarni mleka, ponieważ no niestety ostatnio moja mleczarnia miała taki kryzys, że była pełna. Kurczę, drifting. Była pełna, po prostu nie było... Czekajcie. Musiałem się podrapać. Pewnie trochę było mnie słabiej słychać. Nie było miejsca na mleko. Dlatego ostatnimi czasy tutaj w ogóle tego mleka już nie przywożę na mleczarnię. Kiedyś się kupi, może na tym polu zrobi się jakieś tutaj dużo szklarni się postawi, bo w miarę płaski jest tam teren. To też się postawi olejarnię, może i właśnie mleczarnię, to później jak będę robić cukier, no i cukrownię będzie można postawić, jak będę robić cukier, to i ciasto jakieś, nie? Więc się będzie można i buraki zacząć sadzić i trzcinę cukrową, więc no będzie co robić. Czyli tutaj po prostu... Oj, zmieści się? Zmieści chyba. Ale nie zmieści się. Czyli ja tutaj na aucie mam dwie palety tej trzciny cukrowej, czyli no, położyłem znak. Czyli będzie idealnie na dwa zbiorniki. Ten, co teraz mam i ten, co jest na aucie. Co tu się dzieje, że nie mogę ładnie tak wjechać? Trochę dziwnie się jeździ, tak trochę dziwnie to jest zrobione. Teraz tak, trzeba rozłożyć, a to tylko tak o, przewracamy po prostu. I zaczynamy sadzić. Powiem wam, że to jest mój pierwszy raz z trzciną cukrową chyba w ogóle w farmingu. W 19 nie pamiętam, czy ja w ogóle kiedykolwiek sadziłem trzcinę cukrową, nawet prywatnie. No w odcinkach tym bardziej, a w 22 też to jest mój pierwszy raz sadzę tą trzcinę, więc no powiem wam, bo 17 farminga nie miałem, więc no tak jak to się mówi, jaram się. Village Planter, czyli trzciny cukrowej. Ta maszyna była już w Farming Simulatorze 17 w dodatku Platinum, ale że ja nie miałem 17, tym bardziej tego dodatku, to no, dla mnie to będzie coś nowego. Powiem wam, że całkiem szybko schodzi ta trzcina. Poza tym, jeśli chodzi o trzcinę, to dużo się na niej nie zarabia, a maszyny są całkiem drogie. Tutaj jeśli chce się zacząć uprawę właśnie tej rośliny. Ja myślę, że może nawet zasadzę całe pole. Czekajcie, ile ono ma. Ja mam takiego moda Field Calculator. Czekajcie. Czekajcie chwilę. Muszę poprawić sobie O, i teraz jest git. Te pole ma, czekajcie, to jest pole numer 34, tak? Bo nie widzę, tak, to jest 34, 34 ma 0,82 hektara, czyli to jest oficjalnie to jest moje najmniejsze pole. Bo nawet taka 40 ma więcej. O 10 tam. Czekajcie. Dobra, tam 10 setnych hektara. Jeszcze raz zobaczę, czy dobrze mam w słuchawkach. Nie, dobrze, jest git. U mnie czasami te słuchawki takie płatają figle, że po prostu słychać tylko w jednym nauszniku, nie, ale to pewnie przez to rozgałęziacz, który używam. Jak tak sobie oglądałem, bo wszedłem raz na kanał Czarnego Pana, taki youtuber, nie? Zaczął przygodę akurat z Farmingiem Simulatorem 22. To jeżeli ogląda, to serdecznie pozdrawiam, ale pewnie nie, no ale zawsze warto pozdrowić, nie? I ja tak patrzyłem, on wydał shortsa, nie? No i ten shorts ma już ponad milion wyświetleń. I on zarobił tylko 56 groszy, więc nawet jeśli byście zdążyli wbić 1000 subskrypcji, 4000 godzin mieć poglądanych, to wątpię, żebym szybko zarobił na komputer, więc cóż, będę musiał chyba po prostu robić jakieś live'y. Ale to już jak będę miał więcej naprawdę subskrybentów i to wiele więcej. Kiedy będą mi oglądać, no tak nie wiem, z 2000 subskrybentów, to wtedy może będą te pierwsze live'y. Tak wam powiem. Teraz tak, lecimy tutaj. To i tak się powoli sadzi tą trzcinę. To jest żmudna dosyć robota, ale przyjemna. W następnym odcinku prawdopodobnie będę kupować rozrzutnik. Tutaj od razu wam zaspoileruję, że to będzie rozrzutnik marki Have. W ogóle ta marka jakoś nie jest znana, chyba po raz pierwszy się pojawiła w tej grze. Czekajcie, co mamy od tego Przepraszam. Co my mamy tutaj w tej grze od tego producenta? Mamy wóz przeładunkowy, mamy ten dziwny wóz przeładunkowy, tu wóz przeładunkowy, czyli trzy wozy przeładunkowe, w tym dwa niestandardowe, ten do ziemniaków, ten do takich materiałów sypkich, takich właśnie, o, trzciny na przykład, fajnie. No i rozrzutnik jeden, no więc no rozrzutnik to jedyna chyba taka rzecz, która naprawdę może się przydać. No i jeszcze może ten wóz przeładunkowy do ziemniaków, bo ziemniaki całkiem szybko się napełniają i jednak według mnie się, zwłaszcza jak się robi w takich większych polach, to jednak się przyda, na przykład jak macie, nie wiem, dosyć pole szerokie, to się przyda pod tym względem, że po jednej stronie po prostu stoi na przykład jakaś ciężarówka czy jakaś inna maszyna, a z drugiej strony stoi właśnie ta przyczepa. Tutaj pewnie co jakiś czas, o co tu się dzieje z nim? Pewnie co jakiś czas widać kursor w górnym prawym rogu, ale niestety to mój kursor. Czasami się tak... Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Proszę mi tu wytłumaczyć. Zamiast ładnie jeździć. No dobrze, już jest git. Nie wiem, coś tu się stało, że nie... O, jest 25 motogodzin. Coś tu się stało, że nie mogą ładnie wycofać. No przez te z tyłu kółka pewnie. No ale to pewnie jest ciężkie też. To dobrze, że one są w ogóle. No. Mnie ciekawi, jak to będzie z tą trzciną cukrową, czy tu w ogóle będą rosnąć jakieś chwasty, czy nie. Zobaczę. No, powoli się tu jedzie. I popatrzcie, ten teren nie jest duży, ale w miarę płaski, więc tutaj, żeby dać taką olejarnię jakąś i szklarnię, to byłoby całkiem git. Taką szaferkę postawić, tak, to byłoby takie centrum właśnie produkcji, nie? Mleczarnię można było tu postawić na jakiś skup, żeby na przykład nie jeździć z sałatą nie wiadomo jak daleko. To pole ma tutaj duże szanse na to, że coś tu ładnego można, że tu można zbudować jakieś fajne budynki. Ma szansę na dobrą przyszłość u mnie przynajmniej. Na kanale. Kurczę, no powiem wam tak. Wiecie co, może nawet tutaj teraz zobaczymy, włączę ładnie wam fowa. O, żeby można było widać, jak to fajnie wygląda. Co prawda tam ta tekstura tak jak tam jest w zbiorniku, a to trochę tak dziwnie to wygląda. Ale patrzcie, że przynajmniej to jest myte, nie? A nie, że brudne sadzimy. Dokładnie to nie wiem po co. A może to nawóz, a nie nawóz sypki. To raczej pod łodygi. Nie wiem dokładnie po co to jest myte i w ogóle skąd się bierze ta woda. Tutaj no tak, bo my tu wody przecież nie uzupełniamy do tej maszyny. No to nie wiem. Kurczę, patrzcie, niby mam to podniesione, ale jakby ta maszyna kieruje traktorem, a nie ja. Wiecie, takie jakieś dziwne drifty kręcę. To jest taką opuszczoną lepiej chyba jeździć po prostu. Nie wiem, bo się na tym nie znam. A takie... Powiem wam, że takie metrowe sadzenie to nawet jest przyjemne. Później trochę będzie ciężej. Nie, najciężej jest tutaj z tym. Ja raz 19, tak? Tutaj się podzielę z wami historią, nie? Na Felsbrunie miałem klasę Ariona takiego jak mam tutaj. 660, 205 koni, no nie? No ja posadziłem sobie to pole energetyczne i później ona wyrosła i ja tak ciąłem ją i ciąłem chyba zbierałem, bo to było na polu numer 19, na Felsbrunn początkowym, więc całkiem spore pole było. Ja tak nie wiem, może z 3 dni to łącznie ciąłem, ale takich tych prawdziwych dni nie farmingowych, więc no trzeba przyznać, że to trochę jest.
No i tak. Ciąłem przez 3 dni. I no w ten sposób sobie ten Claas nakręcił u mnie 17 motogodzin. No i on był wart tyle, na złamanego grosza nie był wart. Ja już staram się w ogóle nie jeździć, bo miałem wtedy dwa klasy Ariony. 460 i 660. Jak ten 460 miał mniej motogodzin, to ten 360 mogłem go sprzedać za prawie taką samą cenę co 460 klasa, więc no cóż. Ta topa energetyczna mocno tam, jeśli chodzi o te motogodziny, to mojego traktora zużyła. Ale tu na szczęście tylko sadzenie, później będzie jeżdżenie z kombajnem. O, za chwilę patrzcie, ile już zostanie posadzone i to na jednym zbiorniku. Tak przez 20 minut może to nie jest nic ciekawego, takie sadzenie trzciny, ale dla mnie to muszę wam powiedzieć, że ja nigdy nie sadzący wcześniej trzciny, to dla mnie jest niezwykła roślina. Zresztą nigdy też przeze mnie nie uprawiana, ani w 19, ani w 22 tym bardziej. Więc no ja się właśnie, tak jak powiedziałem, jaram to. Podoba mi się. Jedzie się wolno, ale no patrzcie. To ma taki jakby, nie wiem, czy to zrozumiecie, ale dla mnie to ma taki jakby klimat, takie małe paseczki. Tak jakby orać tym małym pługiem firmy Salek. Tak się właśnie czuję. Jedzie się w miarę szybko, ale jednak się dużo nie robi na raz. Może pojedyncze rządki jakieś sadzić, czy co. Tam jest jeszcze jedna sadzarka tutaj. Gdzie ją mamy? O to ło, ale ona to już jest większa. To o ile? Ona już sadzi na dwa rzędy. Wiecie co, ja tutaj będę po prostu tym poczepionym traktora kombajnem kosić, a później będę kosić już jak drugi raz zasadzę, to po prostu tym większym kombajnem. Żeby to było zawsze jakieś urozmaicenie, ale jak już będę kombajnem, to wtedy jak postawię sobie swoje cukrownię, będę miał buraki, więc no to jeszcze daleka przyszłość jest tutaj przede mną. No i co tu się znowu stało? Znowu nie mogę ładnie wycofać. Czyli tutaj ładnie trzeba wycofać, bo inaczej to się dzieje właśnie coś takiego. Czekajcie. Ja tutaj ładnie teraz wykręcę, bo cofać się z tą maszyną nie da po prostu. Tylko się drifty da z nią robić. Dobra, on jest tak jak chcę. Podjechane, git. Teraz opuszczam i pracujemy. Teraz trochę tak ze środka, poza tym tu wszędzie FPS-y są ładne, więc git. Ja lubię takie pola oddalone od mojego gospodarstwa, bo wtedy mogę spokojnie kamerę na wszystkie strony obracać i się nie muszę bać tym, że będzie przycinać po prostu.
Tu jeszcze jest ta siatka chyba po to, żeby ona nie wypadała, ta trzcina. No tu jest tak brana i tu myta, tyle że stąd tego nie widać niestety. Nie, stąd widać, a stąd jak już się patrzy, to nie. Widzicie? Widzicie, jak to tak zrobili trochę tak no słabo. Giants, robicie tyle tych łatek, to może weźcie to naprawcie, co? No bo jednak no, żeby z jednej strony tylko było widać. No trochę tak, no nie za bardzo. O, jeszcze za chwilę będzie już ładnie dużo posadzone tego w miarę. No. Jak ja tak powiem wam, jeszcze mam te 30, czekaj, nie, 34 tony soi. Jak ja je później jeszcze sprzedam, to będę miał konkretne pieniądze. Tu mam jeszcze pszenicę, jęczmień, owies, rzepaku tu prawie nic, ale zasiałem. Sorgo mam troszeczkę i słoneczników, ale to rzepak i słoneczniki, one pójdą na produkcję. Jak będę stawiać olejarnię, być może nawet i tutaj, zobaczymy. To właśnie no, one pójdą, nie? Tu jeszcze jest przede mną jedno pole też całkiem interesujące, bo całkiem duże. No te małe, to można byłoby tu postawić te wszystkie produkcyjne takie rzeczy. Jeśli mam być tutaj z wami szczery. Kurczę, fajnie, takie maszyny metrowe, nie? Takie maszyny marki, może to Szalek się wymawia? Nie wiem. Czeska firma, to wiecie, ja na to mówię Salek. Takie maszyny Salek, ale w wersji dla większych traktorów po prostu. No, jedna półtora, nie, czekajcie. 1 1/4 palety już zużyte jest tej trzciny cukrowej. Zostało, no już trochę, już poniżej tej, zostało mi około 1450 litrów tutaj tej trzciny cukrowej. To jest trochę jak oranie pługiem, takim, co się nie obraca. Znaczy po prostu jedzie się z tej strony, później z tej, z tej, z tej, z tej, z tej. Tak się jeździ. Czekajcie, jak to się nazywało? Rzędowy? Nie, chyba nie rzędowy. Nie pamiętam jak. A, zagonowy, chyba zagonowy właśnie. A może i nie? Nie pamiętam. No, dawaj. O, dobra. Ten pomatu nie chciał, znaczy GPS nie chciał chwycić. No i tu za chwilę już ładnie zrobimy cały pasek.
Kurczę, naprawdę wolno to idzie, patrzcie. Cały odcinek za chwilę minie, a ja nawet połowy pola tutaj nie posieję. Czyli no cóż, praca z taką topolą energetyczną. Ja do topoli się przyzwyczaiłem. Praca z trzciną cukrową jest no całkiem tutaj czasochłonna. No i też jeśli chce się naprawdę zarobić z tej trzciny kokosy, to trzeba jej mieć naprawdę dużo, ale też trzeba mieć przez to dużo cierpliwości, ponieważ jak widzicie tutaj na moim przykładzie, no trzeba dużo czasu spędzić nad taką trzciną. Poza tym ja nie miałem pomysłu na odcinki, to sobie wziąłem trzcinę. Poczekam aż u Kadora dosyć tutaj będzie, długo nie będzie odcinka z tą trzciną. No bo ja nie chcę też za bardzo ściągać, nie mam nadzieję, że to nie będzie gdzieś blisko tej numerki odcinków. Żebyście się do mnie nie przyczepili po prostu, że ściągam, nie? Ja oglądam też Kadora, patrzę, co robi, chociaż tak szczerze to mi się bardziej podoba mój styl budowania niż jego, ale gusta guściki, jak to się mówi. No. Dobrze, ja w tym momencie wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego nie robicie. Wejdźcie też na moją playlistę właśnie Haut Beyleron. Zawsze, chyba może nawet nigdy nie mówiłem, że ona powstała. Chociaż zawsze na niektórych urządzeniach, no ja na przykład na telefonie nie mam tego, bo jestem na Google Chrome, włączam sobie YouTube'a, bo nie ma miejsca na aktualizację. No, wejdźcie sobie na playlistę, zawsze to macie tam wszystkie odcinki, nie musicie wchodzić bezpośrednio na mój kanał. Pewnie wam się za chwilę, albo teraz już się nawet pojawiło, albo za chwilę się pojawi ta playlista. Kolejny odcinek będzie w niedzielę, będzie to prawdopodobnie właśnie już kupno rozrzutnika, chociaż zobaczymy. No i co ja mogę tu powiedzieć? Widzimy się w kolejnym odcinku w niedzielę, o ile nie będzie żadnych problemów, nie? Ja tymczasem będę sadzić te pole do końca, znaczy pewnie już nie dzisiaj, bo będę szedł iść spać, bo jednak szkoła i te sprawy, nie? Staram się tutaj być i zajmować wszystkim, i szkołą, i życiem prywatnym, i tutaj życiem na YouTubie. Tymczasem ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku, pa!